No i tak to wygląda po przesadzeniu, po oczyszczeniu. Żwirek troszeczkę z przodu został oczyszczony. No tam się kąpie. Krzyczy tam strasznie, bo mu się nie podoba kąpiel. E, kryptokoryny co? Wyleciały tam do tyłu za korzeń. Część roślinek została wyeksmitowana, bo same łodygi. Przejaśniało to okropecznie. Jeszcze się woda klaruje. Ale wygląda to całkiem, całkiem ok. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłości. No, przejrzało, przejrzało, przejrzało. Nowy kamień wleciał. Przywieziony z wakacji. To jest kamień z Anglii. Lawa wulkaniczna. A te kamienie są lawą wulkaniczną z Teneryfy. Także jest, jest mała różnica. Tu macie teraz dwa kamyki. No, te mają troszeczkę jajek ślimaków na sobie, także widać kropki. Te mniej. Te wyglądają na bardziej takie metaliczne, więcej metalu. A w tych jest trochę mniej. No zobaczymy, czy się zmieni, czy się nie zmieni. Tak to wygląda. Powiedzcie, czy się podoba, czy się nie podoba. No na pewno jest na razie czyściej. Zobaczymy, jak będą się roślinki rozwijać. Dużo więcej światła, dużo jaśniej, także to mi się podoba. Eee, więcej przestrzeni. Widać dużo, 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 dużo więcej przestrzeni. Jak ta roślina wyleciała ze środka i wleciała tam na, na tył. A te wleciały na środek. To są takie średnio, średnio wielkości roślinki. Także zobaczymy, jak to się będzie teraz rozwijać. No, wy-, wygląda ciekawie. Na pewno już wiem, że takie rośliny jak kryptokoryna, takie długie, to będą wlatywać na tyły, na tyły, no ale cóż. To było sześć miesięcy po założeniu akwarium i to było pierwsze moje e, takie czyszczenie porządne, porządne akwarium. E, takie gruntowne, że tak powiem, gruntowne, przesadzka roślin, bo wybujały i tak dalej i tak dalej. Patrzcie, jak tutaj rekiny się ustawiły. Tu, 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 do zdjęcia.